Hold it up for the blessing. Carpet.
Unda Corneo Claudium et
Zwiastuję wam radość wielką. Dziś narodzi się wam Zbawiciel, którym jest Jezus Chrystus.
Alleluja. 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 Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swego miasta.
Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Najmilsi, dlaczego noc Narodzenia Pańskiego jest tak szczególna? Dlaczego gromadzimy się o tej późnej godzinie w kościele? W momencie, kiedy cały świat już śpi pewnie, chrześcijanie wielbią Boga. Najpiękniejsze liturgie mają miejsce i to wszystko, co dzieje się w dzisiejszym naszym tutaj wieczerniku, ma tylko jeden cel: oddać chwałę Panu Bogu. Dlaczego zatem noc Narodzenia Pańskiego jest dla nas tak szczególna, tak podniosła, tak uroczysta? Zwykło się mówić, że nasza tradycja nakazuje nam świętowanie Wigilii w sposób szczególnie rodzinny i piękny.
Bo tak należy. Bo pewnie z Wigilią łączymy najpiękniejsze wspomnienia z naszego dzieciństwa. Dla wielu z nas było to dzieciństwo spędzone jeszcze w ojczyźnie. Dla innych młodszych parafian i przyjaciół już tu, w Ameryce. Nieważne jednak jakie miejsce. Wszystkie miejsca świata łączą się dzisiaj w tym jednym Gloria in excelsis Deo, chwała na wysokości Bogu. To tak jakbyśmy, co próbujemy oddać w naszym kościele przez nasze piękne anielskie chorągwie, to tak jakbyśmy tu do naszej modlitwy zaprosili samych aniołów, albowiem dzisiejszej nocy niebo łączy się z ziemią, a ziemia z niebem. Aniołowie zstępują na ziemię, aby zwiastować pastuszkom i całemu światu pokój. Tak, kochani, ta noc jest pełna pokoju. Bóg, który stworzył cały świat, Bóg wszechpotężny, wszechmocny, zechciał dla nas, dla każdego z nas, dla mnie i dla ciebie, przyjść i stać się człowiekiem. Bóg przygotował łono Najświętszej Dziewicy Maryi Panny, aby narodzić się z niewiasty. Bóg przygotował wszystko, bo i wszystko Tobie i mnie w Jezusie Chrystusie dał. Cóż więcej, moi kochani, mógł nam dać Pan Bóg ponad swojego jedynego, jednorodzonego Syna? Cóż więcej mógł dać nam nasz Bóg Ojciec, niż tego, który stał się do nas we wszystkim podobny, oprócz grzechu, i przyszedł na ten świat, aby grzech pokonać. Ale nie było dla niego miejsca w gospodzie. Nie było dla niego miejsca wśród ludzi, bo ludzie zajęci byli swoimi sprawami. Gospoda była pełna. Józef, opiekun Najświętszej Rodziny, musiał szukać miejsca w grocie, w szopce, wśród zwierząt. A i to, kochani, staje się najpiękniejszym symbolem, że Bóg przychodzi w ciszy, w zapomnieniu jakby, w odosobnieniu. Tylko zwierzęta w, Witają przychodzącego Chrystusa i ci, którymi ludzie najbardziej pogardzali, pastuszkowie, pastuchy, ci gdzieś tam odrzuceni, gorsi, z którymi nikt się nie chciał nawet przyjaźnić. To właśnie oni po raz pierwszy, jako pierwsi usłyszeli Gloria in excelsis Deo, chwała na wysokości Bogu. Dziś wielu z nas przyszło, aby witać nowonarodzonego Jezusa, dzieciątko. Wnieśliśmy je uroczyście w świętej liturgii, rozpoczynając Najświętszą Ofiarę. Złożyliśmy dzieciątko w żłóbku. To tak jakbyśmy chcieli Maryi oddać jej dzieciątko. I być może wielu z nas dziś w tej mszy świętej ma do oddania dzieciątku wiele spraw. Albowiem przychodzimy na tę świętą liturgię, na tę uroczystą nocną mszę o północy. Przychodzimy z naszych domów, przychodzimy z naszych rodzin, przychodzimy z miejsc pracy, przychodzimy z naszego codziennego życia. Wigilia jakby wyrwała nas z tego życia, ale codzienne życie powróci, a wraz z nim pełno różnych niepokojów. Zadajemy sobie często tyle pytań, tyle trosk, tyle kłopotów. To wszystko obciąża nasze serca i sprawia, że jest jak ta gospoda, gdzie czasami nie ma miejsca na Jezusa. Kochani, to jest ten moment, to jest ta święta noc, cicha noc, święta noc, o której śpiewaliśmy na początku, która pragnie obdarzyć Cię pokojem. Drogich braci i sióstr, tu w Bridgeport, w naszej parafii, was, kochani, którzy ten kościół uczyniliście swoim domem, swoją ojczyzną duchową, którzy tak wiernie wspieracie naszą parafię, którzy tyle zbudowaliście, którzy tyle w to miejsce wnosicie. Dla was, najdrożsi, rodzi się dzisiaj Chrystus. Tu, w naszej świątyni, w naszym wieczerniku, w naszej szopeczce. Dla was, drodzy przyjaciele, goście, którzy przyjechaliście może tu do Connecticut, do swoich rodzin, odwiedziliście najbliższych, może niektórzy po długiej przerwie, granice były zamknięte, samoloty nie latały, ale udało się przyjechać do najbliższych.
I dla was, najdrożsi, skądkolwiek przybyliście, rodzi się dziś Chrystus. I dla was, najmilsi przyjaciele, którzy modlicie się z nami przez internet, jest was wielu. Towarzyszyliście nam w najtrudniejszych momentach, a my wam. Pandemii, zamkniętego kościoła, zranionych uczuć, przerażenia, niekończących się pytań. W tych najtrudniejszych momentach byliśmy razem, dzień po dniu, osładzając nasze oddalenie się, zamknięte drzwi modlitwą. I was, drodzy przyjaciele, przez internet Pan Bóg błogosławi, gdziekolwiek jesteście w swoich domach. I was, drodzy moi kochani parafianie, którzy dzisiaj ze względu na stan zdrowia jesteście w domu, w domach, w rodzinach. I dla was, najdrożsi, rodzi się Chrystus, gdziekolwiek jesteście. A może, kochani, nie ma tutaj niektórych z nas, bo nie chcieli przyjść. Bo gdzieś na drodze swojego życia przez te i owe problemy, gdzieś ich drogi z Kościołem i z modlitwą tu rozeszły się. I ich, i was nosimy w naszych sercach. Dla każdego jest miejsce w naszej świątyni. Nikogo nigdy nie wyrzucamy, nikomu nigdy nie zamykamy drzwi przed Chrystusem. Dla was, najdrożsi, też rodzi się Chrystus. Dla każdego z nas. Ilekroć w naszym sercu rodzi się niepokój, ilekroć świat zabiera nam pokój Chrystusowy, Pan Jezus w betlejemskiej szopce przynosi błogosławieństwo. Maryja wyprasza nam łaski, a święty Józef, tak jak w naszej szopce, z tą swoją zapaloną latarnią, niesie nam światło Chrystusa, którym się opiekował jako dziecięciem. I tu, moi drodzy, moglibyśmy kończyć nasze rozważanie, ale pozwólcie na jeszcze jedną refleksję. Światło Betlejem, światło Chrystusa, światło pokoju rozchodzi się na cały świat. Ale to już nie święty Józef je niesie. Każdy z nas, drogi bracia, droga siostro, drodzy przyjaciele, gdziekolwiek jesteście, każdy z nas otrzymuje od świętego Józefa latarnię ze światłem pokoju. Bo Chrystus rodzi się dla każdego z nas. Nie ma wykluczonych, nie ma wyłączonych, nie ma niechcianych. Chrystus chce przyjść do każdego i do każdej z nas.
Ale Chrystus będzie czekał przed drzwiami twego serca. I moi drodzy, tak jak w czasie ostatnich dni naszych rekolekcji powtarzaliśmy sobie jedno zdanie z Pisma Świętego, pozwólcie, że i tu ono zabrzmi podczas tej pasterkowej mszy. Pan Jezus mówi do mnie i do ciebie, do nas wszystkich. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, ja wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. To zaproszenie, najmilsi, jest dla każdego z nas. Pan Jezus z betlejemskiej stajenki pragnie wejść do serca Twojego. I oby nie było ani jednego serca jak gospoda, w którym nie było miejsca dla Jezusa. To my otwieramy nasze serca. Jeśli głos usłyszysz, drzwi otworzysz. Pan wejdzie do twego serca, do twej rodziny, do twego małżeństwa, do twego domu i Pan będzie ci błogosławił. A wtedy i ty usłyszysz głos anioła, który mówi: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w którym ma upodobanie.